Hej, tu bolko7, a to moje news. Zaczynamy. Zaczynamy od Overwatcha, który właśnie wypuścił trailer do sezonu 14. Link do niego zamieszczę w opisie, ale pokrótce co w tym sezonie dostaniemy. Po pierwsze, będzie testowany nowy tryb 6 na 6 już bazujący na Overwatchu 2. Do tego powróci Overwatch Classic z kolejnym patchem z Overwatcha 1, a poza tym będziemy mieli event świąteczny. Nie są to jedyne zmiany, będzie ich więcej. Przykładowo dostajemy też mityczną skórkę dla Reinharda, bazującą na mitologii nordyckiej, bo będziemy mogli się wcielić w Thora. Do tego większość skinów, które w tym sezonie dostaniemy, będą powiązane w jakiś sposób z bogami nordyckimi i wyglądają naprawdę, naprawdę dobrze, a Ash dostanie mityczną broń. Są to bardzo fajne zmiany, skiny mi się niesamowicie podobają. Nie mogę się doczekać, kiedy zagram, szczególnie że w tym sezonie, jak w każdym, Mercy dostaje kolejnego skina, więc Blizzard już jest zarobiony na kolejny kwartał. Teraz pogadajmy o nowym rywalu Overwatcha, czyli Marvel Rivals, które właśnie wystartowało. Jeżeli chcecie zagrać, możecie to już uczynić, pobierając klienta na Steamie, gra jest darmowa i start był bardzo udany, przynajmniej tak podają wszystkie outlety newsowe, ponieważ w ciągu pierwszych godzin uzyskała on na Steamie ponad 440 tysięcy graczy online. Jest to bardzo imponujący wynik. Wiadomo, że to nie jest największy start w historii, ale biorąc pod uwagę, że równocześnie Marvel Rivals musi walczyć z Path of Exile 2, wynik jest naprawdę dobry. Ja spodziewałem się jednak troszeczkę wyższego, no ale nie wolno narzekać. Tym bardziej, że gra zbiera bardzo pochlebne opinie i w chwili obecnej ma pozytywną ocenę na Steamie. Ale spokojnie, gra również ma swoich krytyków w postaci byłego prezesa Microsoftu, pana Mike'a Ybarry, który nazwał Marvel Rivals klonem Overwatcha i za przykład podał tutaj Widowmaker, czyli postać w Overwatchu, która w Marvel Rivals nazywa się Black Widow. Ale chyba nikt nie powiedział panu Mike'owi, że Black Widow istnieje zdecydowanie dłużej w uniwersum Marvela niż cały Overwatch. No ale najwyraźniej on dalej żyje w swojej bańce i dzięki Bogu, że już nie w Blizzardzie. A teraz Bolko przepowiada przyszłość, ponieważ nagrywam to w piątek przed startem PoE2, czyli Path of Exile 2, wiem, przejęzyczam się spokojnie. Dlatego zakładam, że serwery eksplodowały i były problemy ze startem tej gry. Aczkolwiek mogło być idealnie i jesteśmy zajebiście szczęśliwi, że ta gra wychodzi. Niezależnie od tego news, o którym chcę teraz powiedzieć, to jest fakt, że deweloper Grinding Gears informuje wszystkich wszem obec, że sprzedali ponad milion kluczy dostępu do tej gry oraz że boją się, że serwery jednak nie wytrzymają. Nie wiem, czy to jest krycie swojego tyłka, ale w każdym razie macie dwie wersje newsa. Mam nadzieję, że będzie ok.
Są tu jacyś gracze Warcrafta 2? Najpewniej nie. Ale jeżeli kupiliście wersję Remaster, to powinniście się ucieszyć, bo Blizzard wydaje pierwszą łatkę do tego tytułu. Jest to łatka balansująca, zmieniająca niektóre zasoby w grze, działanie niektórych jednostek. W każdym bądź razie ucieszmy się, że po 20 paru latach Blizzard daje do tej gry aktualizację. Deweloperzy Diablo 4 dalej plotą bez namysłu. Jeżeli nie pamiętacie, tydzień temu główny deweloper D4 wypowiadał się na temat Path of Exile 2, stwierdzając, że ta gra nie jest już Diablo-like'iem, jest bardziej Soul-like'iem, a co ciekawe, większość tytułów, które wzoruje się na Diablo, powinny się nazywać jako kategoria Diablo-like. Co zabawne, samo Diablo 4 nie jest już Diablo-like'em od bardzo dawna, de facto od premiery. Szczerze powiedziawszy, jest masa powodów, dla których tak uważam, a teraz dodali kolejny. W nowym dodatku Vessel of Hatred dodali dungeon, który jest koopem. Nie można wejść solo, co jest de facto zaprzeczeniem troszeczkę właśnie Diablo 1, Diablo 2, gdzie mogliście robić wszystkie dungeony solo. Wręcz to była preferowana opcja, a w późniejszych grach, jeżeli chodzi o Diablo 3 przykładowo, mogliście robić solo albo z drużyną i to jest w ogóle standardem w branży. Tutaj Diablo 4 postanowiło być inteligentniejsze niż są i zmusić graczy do grania w koopie. Community to się nie podoba, youtuberom się to nie podoba, ale pan dev od D4 wie lepiej i zostanie tak już na wieki wieków amen. Ja osobiście uważam, że D4 to jest MMO Light, gdzie próbowali stworzyć następcę World of Warcraft tylko w uniwersum Diablo, ale im nie wyszło, a community ich nie polubiło za to. Z tego powodu teraz na siłę próbują wszystkich przekonać, że jest zajebiście, gdy nie jest. A teraz zabawna wpadka, jeżeli chodzi o rozpoznanie nazwisk w branży. Deweloperzy Fallouta Londyn mają niezły orzech do zgryzienia, ponieważ aktor, który udzielał głosowi Astarionowi w Baldurze Trójce, napisał do nich 18 miesięcy temu, że chciałby dołączyć pro bono do projektu. Ale oni zignorowali go, bo nie rozpoznali imienia i nazwiska. Ja wiem, że ludzie nie czytają, kto gra kogo w danej grze, ale jednak brak rozpoznania imienia Neil Newbon jest dosyć ciężki do przełknięcia, biorąc pod uwagę, jak popularną postacią stał się Astarion dzięki Baldursowi Trójce. A teraz na koniec plotki, moi drodzy, poplotkujemy sobie, ponieważ użytkownik Twittera Brad Lynch, znany z tego, że likuje dosyć często sprawdzone informacje ze świata gier, właśnie poinformował, że Valve chyba pracuje nad Steam Machine 2. Dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, mówimy tu o PC-tach, które mają być wystarczająco tanie, wystarczająco małe, by walczyć z konsolami na ich rynku. Jest to druga próba Valve'u, żeby coś takiego stworzyć. Pierwsza de facto się nie udała, ale według Brada Lyncha pracują właśnie nad kolejną. Czy im wyjdzie, zobaczymy. Na razie jest to czysta plotka, więc nie przywiązujcie do niej zbyt wiele uwagi. I to już wszystko na dzisiaj. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie suba, lajka, komentarz, wiecie, o co chodzi. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Powiedzcie mi, czy moje przepowiednie się sprawdziły? Jeżeli tak, to która się sprawdziła? Czy to, że start był okropny, czy to, że był start zajebisty, a może coś innego? Dajcie znać w komentarzach.